Nic monarchów nie odstrasza, ku Betlejem śpieszą. Gwiazda w zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, ku Betlejem śpieszą. Gwiazda zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Przed Maryją stają z wołem, niosą dziecku dary. Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Czy to szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, to nam powie, pałając miłości. Czy to szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, to nam powie, pałając miłości.
Przybyli królowie, zobaczyli dzieciątko z matką jego, oddali mu pokłon i ofiarowali dary. Król Kacper składa dzieciątku dar. W naszym imieniu król, który symbolizuje radość i rodzinę. W rodzinie znajdujemy to największe przesłanie pokoju i radości. Król Kacper składa teraz dzieciątku dar. Wznieśmy jego okrzyk. Pokój niesie dziś na świecie narodzone Boże Dziecię. Pokój niesie dziś na świecie narodzone Boże Dziecię.
Prawdziwy Królu, Ty, który jesteś źródłem dobra, oddaję Tobie pokłon w imieniu królów Europy. Przyjmij proszę kadzidło naszej modlitwy. Uznajemy w Tobie jedynego Pana naszego życia. Rządź nami i broń nas przed atakami szatana. Matko naszego Króla, zawierzamy się Tobie.
Król Melchior przynosi kolejny dar naszych serc. Król Melchior symbolizuje kraje Azji, ale też symbolizuje radość i pokój. Przychodzi król, król Melchior i składa dar. Powtórzmy, radość tę czytałem w księgach, Boża chwała i potęga. Radość tę czytałem w księgach, Boża chwała i potęga.
Królu, Ty jesteś prawda, która oświeca serca i otwiera brama nieba. Prawdziwy Boże, przyjmij złoto naszej wolności. Narody Azji oddają Tobie pokłon. Matko Króla, otoć nas swym płaszczem.
Król Melchior złożył swój dar w imieniu ludów Azji. Przychodzi król Baltazar, aby złożyć swój dar w imieniu ludów Afryki. Przynosi dar pokoju, radości w rodzinie. Z tymi hasłami szliśmy ulicami naszego miasta. Król Baltazar przychodzi, aby złożyć swój dar. Powtórzmy, Bóg nam daje się odnaleźć, by w rodzinie szczęście znaleźć. Bóg nam daje się odnaleźć, by w rodzinie szczęście znaleźć.
Królu piękna i miłości, Tej, której rozpraszasz mrok śmierci i rodzisz nowe życie. Oddając Tobie pokłon, ofiarowujemy nas samych, przyjmij, prosimy, mirę naszej miłości. Hołd od ludu Afryki, Matko Króla, opiekuj się nami.
Trzej królowie złożyli te trzy wspaniałe dary. Hasłem tegorocznego orszaku były słowa pokój i radość w rodzinie, prawda, dobro, piękno, proszę, dziękuję, przepraszam.